Hej, zapraszam Cię ponownie na następny program. Dzisiaj tak chcemy mówić na temat w ogóle prawdy Bożej i co to jest duchowość w ogóle, że Bóg jest duchem. <laughs> Jak rozróżnić po prostu rzeczy duchowe od rzeczy naturalnych. I każdy z nas przechodzi przez różnego rodzaju po prostu sytuacje. Niektóre sytuacje są dla nas łatwiej zrozumiałe, niektóre mniej zrozumiałe, w zależności od tego też, przez co przechodzimy i jak jesteśmy uwarunkowani w sumie do przejścia przez te sytuacje. I Ewangelia Jana cztery mówi w wersecie dwadzieścia cztery, że Bóg jest duchem. Co to znaczy, że Bóg jest duchem i że mamy Go uwielbiać przez ducha? Mamy Go uwielbiać w duchu, czyli duchową osobowością jest i mamy Go uwielbiać w duchu i w prawdzie. Czyli co to znaczy w ogóle, że Bóg jest duchem? My mamy w naszym życiu po prostu mamy jak gdyby sfery, sfery są trzy, trzy części, z których człowiek się składa. Ciało, to każdy wie, nie? To, to, <laughs> to jest to, co widzimy naturalnie u mnie czy u kogo innego, po prostu każdy z nas ma swoje ciało. To jest dusza człowieka, czy jego intelekt, rozum, wola człowieka, po prostu intelekt człowiek czyta, rozwija się, uczy się, do szkoły chodzi, prawda? Um, <clears throat> I człowiek ma coś, co jest w środku wewnątrz, <laughs> czyli jego dusza. I dusza, duch, sorry, duch człowieka jest połączony z Bogiem. To jest część, która po prostu reaguje na rzeczy duchowe. I Bóg mówi, że jak On jest duchem i mamy Go uwielbiać w duchu i w prawdzie, czyli mamy, duch po prostu pochodzi jak gdyby z serca. Duch pochodzi, to jest ta wewnętrzna część, taki supernaturalny instynkt po prostu, że gdzie na przykład w trudnej sytuacji znajdujesz się i jak reagujesz na tą sytuację, jak podchodzisz do tego po prostu. I um, jeżeli um, są na przykład sytuacje, które nie możemy normalnie wcześniej zaplanować, wtedy widzimy po prostu, jak nasz duch reaguje, wtedy widzimy, <laughs> jak my się zachowujemy, ale ducha możemy trenować przez karmienie się po prostu duchowością. Tak jak Pan Jezus mówił w ogóle, że uczniowie mówili, ty chodź, chodź kupimy ci jakiś chleb, kupimy coś do zjedzenia. A On wykonywał wtedy pracę Boga Ojca. Mówi, to jest mój chleb, żebym po prostu mógł czynić Królestwo Boże, żebym mógł po prostu głosić Słowo, żebym mógł uwalniać po prostu ducha i budować ludzi w duchu i w prawdzie. I on był karmiony duchem, ale też oczywiście dlatego, że miał ciało, był w stu procentach człowiekiem i Bogiem, potrzebował zjeść. Dlatego my musimy jak gdyby um, zaopiekować się każdą częścią naszego ciała i zacząć od rzeczy, które są najważniejsze. Najważniejszy jest duch, potem jest dusza i ciało. E, ludzie czasami, którzy w ogóle um, może nie są świadomi tego, zajmują się głównie ciałem, fizyczne jakieś tam ćwiczenia robią, jedzą, odżywiają się, prawda? Okej, to jest super, <laughs> bo wtedy po prostu ciało jest zdrowe.
Ale jak przychodzą trudne, napięte, napięte sytuacje, to jak reagujemy na nie? Możemy pewnych rzeczy się nauczyć przez naszą duszewność tutaj, intelekt, rozum, wolę, ale tak faktycznie największą rzeczą to jest po prostu poznać to, kim Bóg chce, żebyśmy byli, kim Bóg stworzył nas w sumie, żebyśmy byli. I to poznajemy przez czytanie Jego słowa, przez modlitwę, przez spędzenie czasu w, w naszej komnacie, ze spotkanie się z Panem. I jak przychodzimy do Pana, mówimy: Panie, ja potrzebuję Twojej woli, to wtedy zaczynają się po prostu żać, rzecz, ża, e, zaczynają się ż-, dziać po prostu rzeczy Boże, okej? I tak jak e, Łukasz, e, Jan mówi cztery dwadzieścia cztery, że Bóg jest duchem. Czyli my chcemy znać e, Boga jako przyjaciela, musimy duchowo się z Nim porozumiewać, bo Bóg nie, nie działa w, cie, w ciele, Bóg działa duchowo. E, jest duchową osobą i ci, którzy Go uwielbiają, uwielbiają Go w duchu i w prawdzie. Co to znaczy prawda? Bóg mówi, poznacie prawdę, prawda was wyswobodzi. Piłat prosił Jezusa, mówi, pokaż mi, co to jest prawda, ja szukam prawdy. Bo prawda nas wyswobadza po prostu. Są rzeczy, które są faktami naturalnymi, które reagują na nasze jak gdyby zmysłowe części. Po prostu mamy pięć zmysłów, tak? Mamy wąch, słuch, dotyk, zapach, co tam jeszcze, wzrok. I po prostu i nasze są części nastawione na to, co widzimy, reagujemy, to, co słyszymy, to, co mówi, to, co dotykamy, to, co czujemy po prostu. To są, to są rzeczy zmysłowe. I człowiek zmysłowy nie może się Bogu podobać. <laughs> Mówimy, wow, Panie, <laughs> całe życie po prostu byłam nauczona, żeby mówić to, co widzieć, żeby słyszeć to, co słyszę. I ludzie czasami reagują po prostu, takie mają instynkty zmysłowe, że reagują na te rzeczy. Ale Bóg chce nauczyć nas instynktów duchowych, które są głębsze, które są w prawdzie uwarunkowane, w tym, co mówią niebiosa. Bóg mówi, list do Kolosan mówi, patrzcie na to, co w górę, nie na to, co na dole. Na dole ludzie mogą jakieś manifesty, protesty robić, to i tamto, się burzyć na to, że ktoś tam ich źle traktuje w rodzinie, w domu, w mieście, w narodzie, w czymkolwiek, <laughs> okej? Ale nasza wartość jest uwarunkowana nie od tego, co ludzie myślą, nie od tego, co system myśli, nie od tego, co naród myśli. I możemy protestować, robić nie wiadomo różne rzeczy, kopać nogami. Jak byłam mała, to kładłam się po prostu pod kiosk ruchu i mówiłam do mojej siostry, Basia, kup mi to czy tamto po prostu. A tak mi w pupę raz wlała, <laughs> to więcej już nie protestowałam, po prostu nauczyłam się powstawać, nauczyłam się rozróżniać, co to jest prawda, szanowanie po prostu starszej siostry, respekt do tego, a nie co ja chcę koniecznie. I my musimy się nauczyć po prostu tego, co Bóg faktycznie od nas oczekuje, bo Bóg chce, żebyśmy byli, uwielbiali Go w życiu, w duchu i w prawdzie, uwielbiali Go w codziennym życiu. To nie chodzi tylko o to, że uwielbiam, przychodzę i śpiewam ładne piosenki dla Boga, czy modlę się, mam ręce pięknie złożone. Tak, to jest też to, ale oprócz tego nasze codzienne życie, moja praca, moja relacja z ludźmi, jak się odnoszę do każdego, jak ty się odnosisz do każdego, do ludzi, których kochasz, do ludzi, których nienawidzisz, jak się odnosisz. Chrześcijaństwo to jest um, dla silnych ludzi. My zdobywamy siłę od Pana, bo chrześcijaństwo mówi, kochaj swoich wrogów. A ja mówię, Panie, psz, ja chcę dołożyć mojemu wrogowi, nie?
<laughs> W zombie po prostu przykryć. A Bóg mówi nie, mówi, masz wroga swojego kochać. Dlatego chodzenie, uwielbianie Boga w prawdzie, w duchu, w duchu i w prawdzie, to polega na tym, że po prostu ja chcę Boże, ja chcę miłość Twoją uzyskać tam, gdzie po prostu jest trudno, gdzie nie widzę po prostu rozwiązania sytuacji, gdzie nie widzę, jak ludzie mogą reagować. Czy to jest na przykład w rządzie, czy to jest w mediach, czy to jest w edukacji, czy to jest po prostu w moim mieście, w Twoim mieście, w narodzie, w którym mieszkasz. Czy to jest normalnie w Twoim życiu, czy w indywidualnej rodzinie. Bóg chce, żebyśmy, żebyśmy uwielbiali Go w, w duchu i w prawdzie, we wszystkim. Żebyśmy mogli nauczyć się po prostu, jak Pana uwielbiać. I to e, uzależnione jest od wszystkiego, od finansów, jak mamy Boga uwielbiać finansowo, pod względem um, w duchu i w pra- duchu i prawdy. Czyli co to jest prawda? Po prostu Bóg nas uczy, jak finansowo odnosić się do spraw Bożych. Słowo Boże nas uczy, jak czytamy Pismo Święte o tym, żeby dziesięcinę, dziesięć procent zarobionych finansów dawać dla, dla Boga, dawać do, dla kapłana, do kościoła, do którego należy, żeby mógł funkcjonować i, i pieniądze przeznaczać na budowanie królestwa, żeby nie było wśród nas ludzi ubogich, chromych. Także to jest naszym obowiązkiem. Mówimy, o, łatwo ci powiedzieć. Tak, ale to każdy z nas. My musimy się nauczyć nie naturalnego rzeczy, naturalnej rzeczy i patrzeć, okej, Boże, ja tylko mam załóżmy sto funtów, czy tam pięćdziesiąt, czy dziesięć funtów i chcę, muszę z tego zrobić to i to i to. Pan mówi, nie, musisz nauczyć się najpierw służyć mi, czyli rzeczy duchowe najpierw musimy nazwać duchowością, a rzeczy cielesne cielesnością. My nie mamy patrzeć, czy nam zabraknie, czy się będziemy bać, ale uwielbiać Boga i w finansach, czyli płacić dziesięciny i daninę, dawać. Masz sto funtów, dziesięć funtów należy do kapłana, a dziewięćdziesiąt będziesz żyć. Ok? Oprócz tego jeszcze dziewięćdziesiąt będziesz dawać na potrzeby dla ludzi. Jak się nauczymy siać w duchowości i w prawdzie, to jesteśmy wtedy narodem błogosławionym. Wtedy Bóg zapewnia nasze braki, bo Jemu, od Niego jesteś uzależniony, ale jak jesteś od siebie, od siebie uzależniony, to chodzisz wtedy w swoim własnym ja, jesteś swoim własnym Bogiem. A Bóg nigdy nie chce, żebyśmy byli swoimi własnymi bogami, prawda? <laughs> Czy to chodzi o relacje tak samo? Mówię, Boże, ja tej osobie nie mogę przebaczyć, bo tyle i tyle mi zrobiła. Czy to ludzie w kościele mnie ktoś skrzywdził, bo ja się otwarłam na Boga, a tu ktoś mi zaczął narzucać rzeczy, albo ludzie w rodzinie to mi powiedzieli przez lata. My możemy wybrać albo być ofiarą losu, albo podejmować decyzję, Boże, ja będę chodzić Twoją drogą, bo Ty jesteś duchem i uczysz mnie duchowości, uczysz mnie prawdy, a prawda jest, mówi, o przyjmowanie miłości Bożej. Gdzie ktoś mi nadepnie na jeden palec dziesięć razy, to ja po prostu nauczę się, przyjdę do miejsca ukrytego i będę modlić się z tą osobą, aż moja energia cała zła wyjdzie ze mnie i moje emocje się zmienią. I powiem, Panie, Ty jesteś moim królem, a nie ja. I zaczynam po prostu uwielbiać Boga w prawdzie i w duchu. I w ta, na tym polega, że po prostu buduję bo relacje Boże duchowo w relacjach, w finansach, walczę o zdrowie, Rodziny mojej, po prostu ufam. Nie panikuję, jak lekarz mi mówi to czy tamto, inne opinie o, o moich znajomych, czy o tym, czy o tamtym, tylko po prostu przychodzę do miejsca ukrytego i się modlę. Mówię, Panie, Twoje słowo mówi, że Ty uleczasz. Ty posyłasz słowo, Twoje słowo ulecza. Psalm sto dziewiętnaście czytajmy. Dużo, że słowo jest lampą, jest światłem, przynosi zdrowie, zwycięstwo. Bo Słowo Boże, Hebrajczyków cztery dwanaście mówi, jest efektywne, skuteczne, ostrzejsze niż miecz obosieczny. Czyli w czym mogę Boga uwielbiać? W, w, w duchu i w prawdzie. To o to chodzi, bo Bóg jest duchem. Bóg jest duchem. I ci, którzy kochają Boga, mają Go uwielbiać w duchu i prawdzie. Finanse. Sprawdźmy, jak do finansów się odnosimy. Sprawdźmy, jak odnosimy się do naszego miejsca pracy. Czy pracujemy jak dla Boga, czy pracujemy tylko, gdy nas szef widzi i wtedy po prostu ładnie się zachowujemy, jak nas, na, na nas nikt nie patrzy, jak się zachowujemy. My mamy służyć, Bóg patrzy z nieba i widzi, jak my odnosimy się do najbliższych, jakie mamy emocje, jakie mamy uczucia. Możemy myśli nasze zmieniać. Izajasz pięćdziesiąt pięć mówi, że jak wysoko jest niebo od ziemi, tak wielkie są myśli Boże o nas. I to jest zadanie dla każdego z nas na całe życie, żebyśmy nie stali się ofiarami losu, że ktoś nas pobił, że ktoś nas źle powiedział o nas, ale nauczmy się przebaczać. I na tym polega duchowość, na tym polega prawda Boża. Nie chodzenie, reagowanie na zmysły, że o, to mnie boli, bo to widziałem, tamto widziałem i reaguję na wszystko. Nie, rozróżniam. I zaczynam rozróżniać rzeczy Boże. Także niech Cię Bóg błogosławi i niech ten e, list e, Jana, Ewangelii Jana, nie list, tylko Ewangelia Jana cztery, dwadzieścia cztery, niech będzie w naszym sercu w tym tygodniu. Bóg jest duchem, duchową osobowością i ci, którzy uwielbiają Go, niech uwielbiają Go w duchu i w prawdzie. A prawda to jest rzeczywistość, wprowadzenie tego, co w niebie na ziemi. Miej wspaniały, supernaturalny tydzień i chodź z Bogiem w duchu i w prawdzie. I dzięki uczysz, uczysz, uczysz też wielu, ucz wielu, żeby mogli chodzić w duchu i prawdzie swoim przykładem. Do usłyszenia. Cześć. Z Bogiem.